Witam was bardzo serdecznie, tutaj dwie siostry przyszły przywitać z czarnulikiem i kur... Co tam czarna kurka? Przerwę sobie zrobiły, oni się nie jajek, wczoraj były chociaż dwa jajka. Tego kogutka nazwałem Heidi, <laughs> chyba podobna jest do tej Heidi z tej bajki. W każdym poidle dałem już wapno, żeby kury były zdrowe. O. Tak piją, że wody, za połowę wody się nie wiatr. W makaroniku do, dostały druślak. Tutaj teraz ta kurka mała chora, co ma te oczy, to powoli jej przychodzi. Dałem jej to tak, który włożyłem, żeby pobyłem, żeby trochę tam nie przeszkadzały, żeby jej nie kradły tego makaronu. Jadł ja teraz. Jadła dobrze. Tutaj tą słomę, co dostałem, to jest owsiana. Owsiana słoma to jest bardzo dobra i zdrowa dla kur. Dla drobiu jest bardzo zdrowa słoma z owsa. Zobaczymy, ile jest w tym karmidle zboża, czy nie będzie trzeba dosypać. Będzie trzeba dosypać. Już bierzemy. A tu jeszcze mamy dwa pełne nie. O, jest niezłe. Ja mówię, przerwę sobie zrobiła, to jest niezłe. Już tu na, na snopku się nauczył. Jest. Wcześniej, gdy ten snopek przyniosłem, to nie wiedziały, jak i gdzie mają nieść. Że przez cały dzień nie. A w to było dwa dni ze snopek, zachodzę cztery jajka. Sami wsypujemy. Już jest potwierdzone, że będę kupywał inkubator na przyszły rok. Kupię inkubator na trzydzieści jajek to będzie. Z tych starych grząd dokończę tą szopę dla kur, którą tutaj buduję, to dokończę. Rozbiorę te, te starą grzędy, rozbieram już. Już powoli nie będę wypuszczał kur na zielonkę. Przepraszam, a to trzeba. To drucik. Przepraszam, że takie bardzo się muszę teraz zrobić, żeby do kur nie wchodziły. I za tydzień sobotę znowu sprzątanie. Raz tego nie trzeba sypać, żeby kury nie były chore. A tutaj bocian został poszkodowany. Ranny został. Słońce go tu wypaliło.
No tu w moim ogródku to nawet dobrze, tylko ta paprotka usmarzła chyba. Była kiedyś w domu, ale za, za dużo miejsca ona zajmowała. Zobacz, bo jak tu były te pulpety jeszcze, to zboże tu zakwitło. Malwy nawet są. Na przyszłą wiosnę to tu planuję ogrodzić to zasiadką i sosny i, lub brzozy sobie posadzę, albo to i to najlepiej. Żeby było porówno. Pół worka zawsze zużyję do dościelania. Bo ja nie, nie ścielam całego kurnika, ale już na zimę będzie trzeba cały kurnik ścielać, bo ja tutaj nie ścielam jeszcze, tylko pod grzędami. Na razie pod grzędami ścielam, bo tu na środku nie ścielam. Ale już na zimę tu będę musiał ścielać. O, co tam perliczka od samego rana tak pukać? A ja nic nie widzę. Jak pojedzą, to wypuścimy te kurdofle na zielonkę się wypuści. O, o jest. Kogut, wybierz sobie jedną kurę, żebyś była kwoka. Ty też, to już dwie kwoki sobie wybierz. Ty trzecią sobie wybierz kwokę. A ty, kogut, sobie wybierz wiesz, którą. Klusławę sobie wybierz. Kurkę. Perliczki w stanie się trzymają, to dobrze. Ale tu musi być jakiś ptak, bo to nie widać. Tylko tam na górze nie widać gniazda. I też przyuważyłem, czy, czy te dzikie gołębie to wlatują do tej butli, wynoszą gałęzie i tam naprzód do sosny. To małpa. Ta kurka. Zimno? To przecież by tak, co to dla was tak w zimę. Jakby już tak mojej cioci to, to latali się po minus cztery, ale ona tak ma już, albo ma siedem lat, tak była, nie? No ale chody ma dobre. Co tu jest? Saren dawno nie było, a wczoraj dzięcioł do mnie przyleciał. Ale to jest ten sam, to nie nagrywałem, bo już nagrałem o tych shortsach, a o tym nie nagrywałem, dzięcioł. Tylko mnie nie atakuj, gdy będziesz już dorosły. No co tam, Heidi?
Raz gada, a potem raz nie gada. Wybieraj, że gadasz czy nie gadasz. A co? Niech ty gada. To jest najlepszy kogut. Gdy mnie nie ma, to on pilnuje całego podwórka. Gdy ja jestem, to już mama wszystko gada. Ale bo ja jestem, a jak mnie już nie zauważy, to już pilnuje całego podwórka. Jeszcze coś. O, jeszcze. Zobaczymy, czy z tej piaskownicy korzystał, z tej, co zrobiłem z, z popiołu. Liści już coraz mniej. Znowu zgrabiałem dzisiaj. Ale widać, że tu chodziły. Ślady są po tym. No tutaj jak to ogrody dla kur, to dwa tygodnie i tej zielonego to nie będzie. Ja to myślę, żeby ususzyć pokrzyw dla kur. Pokrzyw, tak myślę, żeby dla nich ususzyć. To będzie dobra sprawa. O. Z tego gniazda tam słomę wyrzucimy i nowej damy słomy dla tego niewidomego. Chyba wlecieć nie. O, wyleciało. Ale wyleciało to najważniejsze. Idziemy je zapełnić. Od do dołu tu nic nie ma żadnych robaków. Na szczęście nie ma od dołu, czy to brud, czy to ten ptasz? Nie, to brud. Po farbie, bo to kiedyś farbę jak malowaliśmy tu w środku, to tu ta skrzynka i to się na nią wylała. A tu teraz damy tutaj świeżej słomy. O ten worek, ten worek słomy damy. Gdy dobijemy. O, tak to jest, gdy się ma ręce zimne. Telefon, kamera wypadnie na ziemię. Na szczęście nic się nie, nie stało, ale by mógł być. Jeszcze byśmy może dla niego dali, że miał cieplej. I ma, niech ma. Damy chyba tych liści na podwórku zgranić, żeby kurduple, bo one tam na przycieniu zapędzają, tylko niektóre one się trzymają. Więc tak. Dobrze, można te liście zgrabić i tu im damy teraz.
Okna im nie uchylam, żeby było cieplej w kurniku. To okna nie uchylamy. Tu, tu damy to. Nic mu się nie stanie. A tak będzie miał blisko. Nieraz to kury tu na tym siedzą, na tym. Nie wiem, jak one tu równowagę utrzymują. Ale ja to zdejmuję, bo się boję, żeby ich tu ich nie, nie podziewały, jak tu siedzą. Ja tu na te grzędy. Że się ta grzęda jeszcze nie złamała. Szczególnie tu, że się to nie derwało. Pokręty to są krótkie. No. Gdzieś takie skręty dali się, jeszcze się ta grzęda nie złamała. Oby się nie złamała. Na tym drugim szczeblu najwięcej siedzi. I, i na tych na, na skos siedzi najwięcej. Jak wychodziłem specjalnie wypuścić te kurduple, to słońce świeciło. Jak na zło. Teraz yy, zanikło słońce. Węgla, węgla dwie tony. Jest w piecu się pali już. Już dwa tygodnie się pali w piecu. Drewna nam starczy, bo to jest... To drewno nie zamawialiśmy, bo myśmy drzewa ścinali u sąsiada. Pięć drzew ścinali. Oni mają pompę ciepła i, i nie potrzebują drewna. I tak. Tępniak mi się przyda, bym wziął trzy młot, nie, cztery gwoździe bym wziął i, i to pomidory będę jadł w domu, bo chyba kurom dałem wszystkie, bo trochę dla siebie trzeba mieć i dla kur. Te, te tępniak bym wziął. Ja to tak sprzątam grabiami i łopatą i szczotką. Jakbym jutro jarmark w cegielni jest i może powiem komuś, żeby widły mi kupił. Pieniądze bym dał i by widły by kupił. Tutaj ja ich się nie nauczyłem jeść. I się nie nauczą, tylko jak zima będzie, to powinny się nauczyć. Ale mi się wydaje, że się tylko te młode kury mogą się nauczyć. Jak ja zawsze kupuję kury od jednego pana. Zawsze. Ludzi, co? Zmartwiony jesteś, że nie wypuścimy. Zjedzone, Klusława? Mam nadzieję, żebyś głodna potem nie była.
Gdzie wszystkie kury poszły? To ani jednej nie ma. Wczoraj jak sprzątaliśmy, to wszystko tak to było gdzieś u nas trzynaście stopni było, więcej nie. I wszystkie kury dołu kopało. Słońca nie ma, kury tutaj. Jak chcecie kopać, to dywan. Ile? Ale tu zgromadzenie. Gdyby był tu bar, drinki by podawali, to by było dla was dobre, nie, nie czarnek? Możesz wziąć tą kurę sobie. Możesz wziąć. O, perlisie. Zobaczymy, czy w karmiku coś jest. Bo mi się wydaje, że przedwczoraj sypywałem. Ale widzę, to nie ma już. Wypasowało im sypać. Ta kura jakąś mutację przechodzi. Miała takie beżowe pióra, teraz szare, więcej rudego jej się pojawia. A ta jest młoda, ma dwa lata, ta dominant był. Fajna kura, a ta ma rok, ta druga dominantka i już ma całe. I miałem taką dominantkę, co miała cztery lata. I miała tylko szarą i czarną szyję, zero rudego. No co tak małpa siedzi? Zaśpie- zaśpiewasz coś, czy nie? Coś ci nie przeszkadza kogut? E, rozchodzi się. Nieraz to ma takie ponownie, gdy coś jej nie wychodzi. A nieraz to też zależy od pogody, że kury są smutne. Ja to takie na przyszły rok to sobie kupię gęsi. Cztery gęsi chińskie. To bardzo są ufne człowiekowi. Chcę, żebyś wy wypuścił kolegów. Chodź. Wypuścimy. Idzie. To dobrze, że idzie. Wypuścimy je. Jedzie mnie raz szła. Wypuścimy je trochę. Zielonka, proszę bardzo. Tak, tu z brzegu najlepiej jest. Trawa zdrowsza.
No ruchy, a żebym ja was tu nie musiał wyganiać. Jak zawsze. Wczoraj byłyś. No i jak oczy? No przychodzi trochę ci. Żeby tylko mi, mi ręki nie obsraj. Bo już mi rękę obsrałem. I tego bym drugi raz nie chciał. Chodzi, sam też nie wyjdzie tam, ja nie znosi kurka, bo powinna znosić już. Ale jak chora, to wątpię, że by, by znosiła. No, sam wychodzi już, wie, kiedy ma wychodzić. To kurka ruchy. Ruszamy się, kurka. I tak rzucę tej trawy. Tak to ona się powinna ruszyć. Już za zaciekawiona co jest. Ona się rusza, ona tak się wstydzi rusza, gdy jest chora. Tak to gdy jest chora. Ona się po, ona w swoim czasie się rozchodzi. Tam do środka by chciała sobie pobyć. Kurka, może by to i zielonki pod tych liście. Tą zieloną trawę by trzeba pasowało im. Bo tak to, żeby kopały, to żeby nie miały tak trudno w tych czasach. Teraz to mam też dobry wynik kur, bo, bo dwadzieścia cztery kury mam. Najwięcej miałem dwadzieścia sześć, ale to co tam dwa. Na przyszły rok się kupi kurcząt, to będzie tam miały opiekę. Mata tu trochę tego, tej zielonki wam odgarnę, żebyście miały zieloną trawę rękę. Sobie zamienię, bo to mi się lepiej grabi. Mojego wujka dziesięć gęsi zaciętych. Już. Wykluły się w maju i już wszystkie dziesięć poszło. Na świętego Marcina, jedenastego listopada, to wszystko poszło. Tutaj. A co one tak się pochowały? Deszcz nie pada. Może wiatr wieje. I dlatego, bo jest to znaczy taki wiatr zimny. Zapowiadało się dzisiaj rano na przymrozek, a nie było przymrozek. No ale tyle im wystarczy. Tam jeszcze nie mają. Kiedyś to tutaj był sanek na tydzień, to jest po tamtej stronie. Wychodzimy. A teraz to nie ma. Przepraszam, co te grabie nie chcą.
Przepraszam, ale tak rękę tylko zamienię. Te grabie to takie są. Bardzo zacinają. Najlepsze to są takie grabie, co, co się nie, nie przesuwają. Ha. Takie, ale takie te też są, żeby się nie przesuwały. Takie bez regulacji są takie też. Ja tu im te myśl, bo jak kaczki mają być, bym dostać kaczki. Na święta prawdopodobnie, jeśli nie są zacięte. Bo ja widziałam z ich tylko kaczkę szarą, kaczorów szarych nie widziałam u wujka. Tutaj się wysiela, bo żeby tam pod grzędami. Ale choćby tam tutaj mogą spać albo tu do gniazda sobie wejdą. Tych drzwiczek to ja nie wiem, już tych drzwiczek rzadko otwieram. Do tych dużych jestem przyzwyczajony. Kiedyś to jak były cztery perlisi, bo ja zamieniłem dwie perlisi i wymieniłem się na dorosłą. Co się tam dzieje? Lek! Co ty robisz? Robi stąd. Sio. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Jeszcze jabłkiem tutaj rzucimy. Op. I pop. To ja wam to wolno. Który? No nie bójcie się. Tego się boi koguta i hajduj. Nie bójcie się wyjścia. O, szeryf cały czas na baczności. Czarnulek. Gdy były tutaj przywiezione, to jakoś nie robiłeś scen, a teraz sceny robisz. No. Zastanów się, co robisz, Czarnulek, nieraz. Naj, najmądrzejszy to ten robi spokojnie. Nie zadziera. Subskrybujcie też mnie, bo już na nas jest czternastu subskrybentów, to dobry wynik już. Wiesz, ja tu bym tak myślę, że takie gniazda im bym tu zrobił. Jak tu mają tą piaskownicę, to ja bym im tu też gniazda takie zrobił na dworze, bo są teraz u sąsiada, u drugiego, u trzeciego sąsiada mają za, przy kurniku takie gniazda. Co kury znoszą jajka. Na dworze nie muszą do kurnika wchodzić. A w tym kurniku bym trzymał małe pisklęta. Słoma jest tobie grzały, tylko jest jeden problem. Deska odpadła.
I by mysz może by zagryzła chyba małe. To ja się nie boję bardzo. Dobrze. Ej, a ja już chcę się żegnać. A tu zobaczcie, jaki tu podkop. Tu podkop. Jakby myszy tu są. O, jeszcze jest więcej podkopów. Jedną mysz przy sprzątaniu to próbowałem zabić, ale gdzieś tu uciekła, gdzieś uciekła. Udało się ją wziąć Francję. Niedobrej. Ja tutaj pokażę. Jeszcze tutaj jest więcej tych. No. Tutaj jedna jest dziura. Bo nic nie jest jej dziurą chociaż. Na szczęście. No. A. Trzecie, czwarta, piąta, szósta, siódma dziura. No co się to tak ochyliło? Kury tutaj włażą, tu wywracają. Ale tu jest, dobrze. Gorzej jak to by chciały wyjść, to tędy by weszły. No. Jeżynka jest. Trzeba wyrwać jeżyn. To zdrowa jeżynka. A, dobra nawet. Postaram się jutro, a jutro jadę do Częstochowy. Ale tam się jedzie do tej Częstochowy dwadzieścia minut. Bo od Częstochowy to jesteśmy położeni dwadzieścia jeden kilometrów. Zobacz, to jest blisko, jutro to postaram nagrać. Zobaczymy, czy tu będą jeszcze jeden, jak tu by była. Wiesz, ja tu mam zamiar kończyć, ale jeszcze coś już tu. Tak się tu kołt. Tutaj są te jeżyny. O, ile jeżyn? Ja tu jutro bym nagrał odcinek, jak tu jeżyny zbieram. Bo kury też te jeżyny jedzą. Tutaj gdzieś tu nie ma. Dużo jest tych jeżyn. Dobra, to subskrybujcie mnie, żegnam. Cześć.